Mija czas, godzina po godzinie. Dni upływają kolejne. Odliczasz czas, który upływa. Patrząc za siebie, myślisz, ile chwil straciłeś. Każdy dzień, który upłynął, myślisz, że był stracony. Patrząc za siebie, nie zobaczysz już nic, bo wszystko minęło. Nie każda chwila była zła. Nie każdy dzień był cudowny. Lecz czas upływa. Wszystko przemija dziś. Spójrz dziś przed siebie. Spójrz na dni, które przed sobą masz. Spójrz na horyzont. Nie jest za daleko, byś doszedł tam. Nie każda droga będzie prosta, lecz może za zakrętem będzie twe szczęście. Więc właśnie dziś patrz przed siebie, odliczaj te szczęśliwe godziny. Niech to będzie szczęśliwy czas dla ciebie i twych bliskich. W nowy czas wchodzisz, nowe miej marzenia. To dziś nowy rok, nowe marzeń spełnienia. Więc niech tobie każda chwila spełnia się. Niech wypełnia życie. Uśmiech w sercu miej. Tylko tak idź przez życie. Wszystkiego najpiękniejszego. Dziś nowy rok, nowe twoje życie.